Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na świeżą kawkę, czyli tak naprawdę test ekspresu do kawy na akumulator marki Parkside, model PKMA 20-li A1. Zapraszam. No dobrze, a więc mamy nowość. Dzisiaj mamy 19 czerwca. Pojawiło się to u nas w Lidlu, w polskim, w sklepach stacjonarnych. Wcześniej już gdzieś tam oczywiście było widać w Czechach. Jest to, tak jak mówiłem, ekspres do kawy akumulatorowy, model PKMA 20-li A1. No to nazewnictwo Parkside zawsze troszeczkę problemów stwarza. No i dobra, koszt takiej maszynki 150 zł. Co my tu w ogóle mamy w zestawie? Oprócz oczywiście samej maszynki mamy kubeczek ze stali nierdzewnej z logiem Parkside, także dla miłośników marki na pewno spoko. Mamy pokrywkę do kubka, z którą się zaparza kawę i mamy dwa rodzaje tutaj uchwytów do kawki. I tutaj mamy tak, pierwszy uchwyt to jest uchwyt do kawy mielonej. Czekajcie, ja go otworzę. Gdzie go się otwiera w ogóle? Tutaj. No, nie jest to takie proste. A z drugiej strony. Tutaj, dobra. Który jest oczywiście wyposażony w taki filtr do kawy mielonej, tak jak mówiłem. I tutaj mamy uchwyt do kawy w tych saszetkach. I to jest takie troszeczkę mylące, bo na opakowaniu jest napisane, że to jest do kapsułek. Natomiast definitywnie chodzi o tego typu kawy w takich jakby saszetkach. Także jeżeli ktoś myśli, że to jest do kapsułek takich typowych, jak są ekspresy ciśnieniowe, no to niestety to nie jest tego typu ekspres, chociaż to tak jakby oczywiste, bo tamten musi być z igłą i musi być pod wysokim ciśnieniem, co najmniej chyba 15 bar, z tego co pamiętam. A tutaj ten ekspres oczywiście takim ekspresem nie jest i chodzi to o innego typu kawkę. No dobra, co my tu jeszcze mamy? Tutaj mamy klapkę, gdzie oczywiście jest zbiornik na wodę z podziałką na 120. Spróbuję to wyostrzyć, ale na przezroczystym plastiku będzie ciężko. Coś tam się udało. 120, 160, 200 oraz 240 ml. I oprócz tego tutaj jeszcze, jak podniesiemy już tą tutaj pokrywkę tego pojemniczka na wodę. No Jezus, z tym ostrością to jest naprawdę jakiś apogeum. To tutaj mamy jeszcze schowaną miareczkę do kawki sypanej. Sama budowa urządzenia oczywiście bardzo prosta, wygląda typowo jak ekspres do kawy i mamy jeszcze fajny uchwyt do przenoszenia. Akumulator wpinamy z tyłu, nie jest on w żaden sposób zabudowany, także nie ma tutaj jakiegoś typowego miejsca na akumulator, gdzie jest zamykany klapką. No i tutaj z przodu miejsce oczywiście na kubek i dwa przyciski, przycisk włączenia i przycisk pracy urządzenia, który będzie nam sygnalizować zaparzanie kawy. Teraz tak, na baterii czwórce możemy zrobić według producenta 4 kubeczki kawy, około 150 ml każda, co oczywiście sprawdzimy sobie na filmie.
No nie jest to za dużo, ale ogólnie te urządzenia są prądożerne, bo wcześniej chociażby taki ekspres widziałem już dosyć dawno u Makity. I tam była podobna sytuacja, z tego co pamiętam, to też to było 3 czy 4 kubek. Tam chyba były 3, ale dwusetki czy tam 250 troszeczkę większe, więc de facto jeśli chodzi o ilość podgrzanych mililitrów wody, prawdopodobnie będzie wychodziło to samo. No po prostu jednak, żeby tą wodę podgrzać, troszeczkę tej energii musimy zużyć, stąd tak to wygląda. Dobra, teraz żeby test był testem, zaparzymy sobie po prostu jakąś kawkę na filmiku. Zapraszam. No dobra, mam tu wszystko przygotowane. Tutaj mam czwóreczkę, jak widzicie, w pełni naładowana. Wyciągam z ładowarki. No i dobra, robimy kawkę. Odmierzamy sobie miareczkę. Co kto lubi, mocniejszą, słabszą. Ja tu się na razie dostosuję do po prostu tej miarki. Do filterka. No, nie w tą stronę. Sypujemy, zamykamy. Pokrywka na kubek, kubeczek. Mamy wodę w zbiorniczku. Zamykamy. No i co? Odpalimy sobie stoper. Tutaj weźmiemy tak, żeby było widać. Widać tutaj też będzie ikonkę pracy. Działamy. Ja Wam to puszczę oczywiście na przyspieszonym tempie. No i dobra, minęło 6 minut. Maszyna ciągle pracuje. Zobaczymy, ile jeszcze jej to zajmie. Generalnie już słychać po pracy maszyny, jakby już wciągała końcówkę wody. Zaraz sobie zerknę. Tak, jeszcze tam jest troszeczkę, o właśnie teraz już zaczyna być sucho w zbiorniczku. Więc myślę, że za chwilę skończy pracę. Chociaż to i tak już jest dłużej niż sugerował producent. No i mamy koniec. 7 minut. Myślę, że znaczenie tutaj też oczywiście może mieć temperatura wody. Jeżeli teraz jakaś tam zimniutka kranowa poleciała, to zapewne troszeczkę więcej czasu i mocy musiał zużyć ekspres, żeby ją podgrzać do odpowiedniej temperatury. Gdyby woda może była bardziej letnia, mogłoby to trwać troszkę krócej. Jeszcze nie wyciągam kubka, poczekam jeszcze sekundę, żeby to dobrze tam cała woda zleciała, żeby sobie tutaj nie narobić bałaganu.
No dobra, próbujemy. No i pięknie. Pełny kubeczek kawki. Słuchajcie, to jest moja druga przyrządzona kawa na tej baterii, którą pokazywałem wam, że jest w pełni naładowana. Pierwsza była zrobiona poza kamerą. No, wyświetla jedną kreskę. Mamy dwie kawki zrobione. Zobaczymy, czy te cztery to są osiągalne, bo to tak słabo wygląda, chociaż to może być zaraz tak, bo teraz akumulator, wiadomo, jest po obciążeniu, że tak powiem. Także jego woltaż mógł spaść i wyświetla jedną kreskę, a tak naprawdę za 2 minuty może odzyskać troszeczkę i zacznie wyświetlać dwie. Tymczasem ja sobie robię 5 minut przerwy, żeby wypić kawkę. I co? Zrobię dwie kolejne, jeżeli się uda dwie lub jedną kolejną. Zobaczymy, ile zrobimy tych kawek. Dobra, słuchajcie, kawka wypita, minęło jakieś 10 minut. Sprawdźmy baterię. Dalej jedna kreska. Zaczynam wątpić w te 4 kubki. Woda znowu napełniona. No co, robię kolejną trzecią filiżankę kawy. Już tutaj poza kamerą zobaczymy, czy damy radę zrobić te 4, czy w ogóle 3 damy radę, bo baterii już za wiele nie ma, tylko dodam, że ta bateria jest praktycznie nowa, nie za wiele używana. Zaczynamy. No i dobra, minęło kolejne około 6 minut. Trzecia kawka jest zrobiona. Dalej mamy tą jedną kreskę, czyli 3 już są zrobione, 3 pełne kubki. Może faktycznie te 4 damy radę. Ja czwartej kawy nie potrzebuję, więc teraz po prostu naleję samej wody i działa to też wtedy jako funkcja czyszczenia, czyli ten cały układ nam się tutaj przeczyści. No i przy okazji zobaczymy, czy czwarty pełny kubek damy radę. Napełniam zbiornik i robię czwartą. Tak jak mówiłem, woda napełniona. Tutaj tylko pokażę, że kawki to już nie ma. Ciągle bateria ta sama, oczywiście jedna kreseczka. Próbujemy. No i niestety czwarty kubek się nie zrobił, ale tutaj oczywiście nie ma co winić producenta, tam troszkę wody przeleciało, ponieważ tutaj z tyłu zresztą mam karton. Na kartonie mamy napisane wyraźnie, jeżeli to sobie wyraźnie wyostrzymy, do 4 kubków 150 ml każdy. Ja robiłem pełne 240 pojemniki, więc faktycznie 4 kubki 150 bez problemu lub 3 ponad 200. To taka jest wydajność tej maszynki. No dobra, podsumujmy sobie jakoś ten gadżet, bo to tak bardziej w formie gadżetu można traktować, dlatego też to kupiłem z czystej ciekawości. No tutaj jest standardowy problem, zresztą to samo, tak jak wspominałem, jest w Makicie, że urządzenia tego typu jednak, żeby podgrzać tą wodę, dużo energii potrzebują i no mała ilość kawki, tak? Dla kogoś może wystarczająca, ale ogólnie 3 duże kubki lub 4 mniejsze Szału jakoś nie ma, jeśli chodzi o ilość. Ogólnie dla mnie takie urządzenie to najfajniej jakby było hybrydowe, czyli i na akumulator, i z możliwością podłączenia do sieci. Wtedy moglibyśmy też normalnie w domu, czy gdzieś na działce, gdzie mamy prąd, sobie korzystać i zastosowanie takiego urządzenia na pewno byłoby dużo wzrosło, byłoby dużo więcej zastosowań po prostu dla tej kawiareczki. Czy znajdziemy dla tego urządzenia jakieś fajne, sensowne zastosowanie? No pewnie, można tutaj wymieniać chociażby, duże to nie jest, waży tam kilogram 400. Można to wrzucić w plecak na jakąś wycieczkę rowerową, można zabrać ze sobą gdzieś pod namioty, można wziąć na budowę, gdzie nie ma prądu, można wziąć do auta na długie trasy, gdzieś na parkingu zrobić sobie kawkę. Ale dla jednej osoby fajnie, na jeden dzień też fajnie. Natomiast tak szczerze, jeżeli już jedziemy na rowery, no to można wziąć kawę w termos zrobioną, nie tracić czasu, nie rozkładać tego, nie czyścić potem tego i przede wszystkim nie dźwigać takiego sprzętu z akumulatorem. Jeżeli gdzieś jesteśmy pod namiotem na biwaku, no to 4 czy 3 kawy nas raczej nie będą urządzać, tym bardziej, że raczej nikt sam pod namiot, no raczej nikt, no dużo ludzi samemu pod namiot się wybiera oczywiście, ale najczęściej jest to gdzieś czy ze znajomymi, czy z rodziną. No i wtedy 3 czy 4 filiżanki nas raczej nie urządzają, a nikt nie będzie wiaderka akumulatorów ze sobą zabierać pod namiot. Do samochodu tak samo. No już pomijam fakt zatrzymania się na stacji benzynowej i kupienia sobie kawy, ale oczywiście ktoś może być zwolennikiem swojej świeżo zmielonej kawy, zabierać ze sobą swoją. No tutaj w samochodzie jeszcze dosyć sensowne rozwiązanie. Jeżeli robimy gdzieś dłuższą trasę, czy jesteśmy zawodowymi kierowcami, zawsze można sobie tych parę kawek zrobić. A jeżeli wtedy byśmy sobie jakimś sposobem, bo z tego co wiem, Parkside nie ma ładowarek na 12 V samochodowych, ale zapewne ktoś ogarnięty sobie to bez problemu by zmajstrował, no to wtedy już wiadomo, że problem rozładowanego akumulatora nam odpada, bo możemy sobie w aucie to jakoś doładować. To samo na budowie, jeżeli bierzemy na budowę taki ekspres, no to wiadomo, jeżeli tylko dla siebie ta kawka, to 3-4 kawki nam zapewne na dany dzień starczy, ale trzeba to ze sobą targać, a równie dobrze można wziąć termos lub ewentualnie dwa, jeżeli jesteśmy wyjątkowymi kawoszami i też sobie poradzić. Także dla mnie jakiegoś szału nie ma. Mówię, gdyby było hybrydowo, byłoby jeszcze lepiej. Czas przygotowania, no to wiadomo, tam do przeżycia, bo kawa też musi się zaparzyć i tą wodę musi podgrzać, więc jak na akumulatorowy sprzęt te 6 minutek tragedii nie ma. Ogólnie ja jakoś zachwycony nie jestem. Znaczy też nie miałem być czym zachwycony, no wiecie, wszystko było jasne zanim to kupiłem, ile mniej więcej można zrobić kawki, ile czasu robi się ta kawka i jak to urządzenie wygląda. Więc tutaj zaskoczony jakoś nie jestem. Po prostu jakoś super dużo zastosowań nie znajduję dlatego, a wręcz według mnie znajduję więcej alternatyw typu właśnie termos. Także to tyle. Dzięki, trzymajcie się, zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam, hej.